Nazywam się Marta i mam trzydzieści jeden lat. To, co wam dzisiaj opowiem, brzmi jak absurd, ale to prawda. Moi rodzice chcą zabrać mi dom i oddać go mojej siostrze. Ten sam dom, za który płaciłam kredyt przez osiem lat. Ten sam dom, z którego mnie wyrzucili rok temu. Historia jest skomplikowana, ale obiecuję, że wszystko wyjaśnię. Wszystko zaczęło się osiem lat temu. Miałam wtedy dwadzieścia trzy lata, pracowałam w banku w Łodzi jako kasjerka. Pensja nie była wielka, dwa tysiące osiemset złotych na rękę, ale starczyło na życie. Mieszkałam z rodzicami w niewielkim mieszkaniu na Widzewie. Mama pracowała w przedszkolu, tata był na rencie po wypadku w pracy. Moja siostra Ania, młodsza o pięć lat, kończyła wtedy liceum. Rodzice zawsze narzekali na ciasnotę. Mieszkanie miało czterdzieści pięć metrów, dwa pokoje, kuchnia, łazienka. Ania i ja dzieliłyśmy pokój od dzieciństwa. W wieku dwudziestu trzech lat spanie w jednym pokoju z osiemnastoletnią siostrą to nie była przyjemność, uwierzcie mi. Pewnego dnia tata wrócił do domu z gazetą z ogłoszeniami. Pokazał mi działkę na sprzedaż. Tysiąc metrów kwadratowych na obrzeżach Łodzi, w okolicy Nowego Złotna. Cena była przyzwoita, sześćdziesiąt tysięcy złotych. Marta, zobacz, powiedział. Moglibyśmy tam wybudować dom. Duży, dla całej rodziny. Nie musielibyśmy się już tak tłoczyć. Pomysł mi się spodobał. Dom zawsze był moim marzeniem. Ale skąd weźmiemy pieniądze na budowę? Zapytałam. Ty możesz wziąć kredyt, odpowiedział tata. Pracujesz w banku, na pewno ci łatwiej przejdzie. Ja jestem na rencie, mama zarabia grosze. Ale ty masz stałą umowę. Zastanawiałam się przez tydzień. Kredyt na dom to poważna sprawa. Ale z drugiej strony mieliśmy w końcu przestrzeń. Własny dom. Niewynajmowane mieszkanie, nie ciasna klatka, ale dom z ogrodem. Dobrze, zgodziłam się w końcu. Ale to będzie mój kredyt. Dom będzie na mnie. Oczywiście, córeczko, powiedziała mama. Ty będziesz właścicielką. My tylko pomożemy w budowie. Poszłam do banku, w którym pracowałam. Złożyłam wniosek kredytowy. Po dwóch tygodniach dostałam zgodę. trzysta tysięcy złotych na dwadzieścia pięć lat. Wystarcząco, żeby kupić działkę i wybudować solidny dom. Kupiliśmy działkę. Znaleźliśmy budowlańca przez znajomych taty. Zaczęliśmy budowę. Tata nadzorował wszystko. Mama pomagała w wykończeniówce, ja płaciłam rachunki. Co miesiąc z mojego konta schodziło tysiąc osiemset złotych na ratę kredytu. Plus materiały, plus robocizna. Pracowałam na pełen etat i dodatkowo brałam nadgodziny, żeby wystarczało. Przez rok nie kupiłam sobie niczego nowego. Żadnych wakacji, żadnych wyjść ze znajomymi. Wszystko szło na dom.
Po dwóch latach dom był gotowy. Niewielki, sto metrów kwadratowych, parter. Trzy sypialnie, salon, kuchnia, dwie łazienki. Niczego luksusowego, ale solidny, ciepły, nasz. Przeprowadziliśmy się wszyscy, mama i tata wzięli największą sypialnię. Ania dostała swoją, ja swoją. W końcu miałam własny pokój, własną przestrzeń. Byłam szczęśliwa. Dom był na moje nazwisko, ale czułam, że to dom rodzinny. Przecież budowaliśmy go razem, prawda? Tata pomagał przy budowie. Mama wybierała meble. To była inwestycja dla całej rodziny. Przez kolejne lata wszystko szło dobrze. Płaciłam kredyt regularnie. Ania skończyła studia, zaczęła pracować w agencji reklamowej. Mama nadal pracowała w przedszkolu. Tata został w domu. Plecy mu nie pozwalały na ciężką pracę. Potem poznałam Dawida. Miałam wtedy dwadzieścia osiem lat. Dawid był kierowcą ciężarówek, jeździł po całej Europie. Zarabiał całkiem nieźle, był stabilny, opiekuńczy. Zakochaliśmy się szybko. Po roku znajomości Dawid zaproponował mi zamieszkanie razem. Wynajmijmy coś w centrum blisko twojej pracy, mówił. Będziemy mieli swoje miejsce. Pomysł mi się spodobał. Miałam wtedy dwadzieścia dziewięć lat. Chciałam w końcu żyć na swoim, nie z rodzicami. Ale był problem. Kredyt. Nadal płaciłam tysiąc osiemset złotych miesięcznie. Jeśli wynajmiemy mieszkanie za dodatkowo tysiąc dwieście, zostanie mi ledwo coś na życie. Rozmawiałam z rodzicami. Słuchajcie, chcę się wyprowadzić, ale nie stać mnie na płacenie kredytu i wynajmowanie mieszkania. Może moglibyście dokładać się do raty? Albo ją przejąć? Tata się skrzywił. Marta, my nie mamy takich pieniędzy. Jestem na rencie, mama zarabia dwa tysiące, ledwo nam starcza. Ale mieszkacie w moim domu za darmo. Powiedziałam wprost. Przez sześć lat płaciłam za wszystko sama. Może czas, żebyście też coś dołożyli? Mama się obraziła. Jak to za darmo? Ja gotowałam, sprzątałam, dbałam o dom. Tata naprawiał wszystko, co się popsuło. To też coś znaczy. Wiem, ale kredyt nadal jest na mnie. I jeśli się wyprowadzę, będę musiała go jakoś spłacać. Tłumaczyłam. To się nie wyprowadzaj, powiedział tata stanowczo. Masz tu swój pokój, wszystko. Po co ci jakieś wynajmowanie? Ale ja chciałam się wyprowadzić. Chciałam żyć z Dawidem. Chciałam mieć własne życie. Nie mieszkać z rodzicami w wieku prawie trzydziestu lat. W końcu podjęłam decyzję. Wyprowadziliśmy się z Dawidem do wynajmowanego mieszkania w centrum Łodzi. Było małe, trzydzieści pięć metrów, ale nasze.
Wynajem kosztował tysiąc trzysta miesięcznie plus rachunki. Razem z kredytem za dom, który nadal spłacałam, zostało mi mniej niż pięćset złotych miesięcznie na życie. Zaczęłam brać więcej nadgodzin. Dawid dokładał do czynszu i jedzenia. Było ciężko, ale dawaliśmy radę. Rodzice byli niezadowoleni. Mama dzwoniła co chwilę. Kiedy wrócisz do domu? Dlaczego marnujesz pieniądze na wynajem? Tata mówił, że jestem nieodpowiedzialna, że zostawiam ich samych. Po pół roku doszło do kłótni. Przyjechałam do domu na niedzielny obiad. Przy stole siedziała cała rodzina. Rodzice, Ania i jej nowy chłopak Piotr. Marta, zaczął tata. Musimy porozmawiać o domu. O co chodzi? Zapytałam. Ania i Piotr planują ślub. Chcą się wprowadzić tutaj, do twojego pokoju. Ale jest problem. Ty oficjalnie jesteś właścicielką. Chcemy przepisać dom na rodziców, żeby było sprawiedliwie. Nie mogłam uwierzyć w to, co słyszę. Przepisać dom? Ten dom jest na mnie. Ja płacę za niego kredyt od ośmiu lat. No właśnie, ale mieszkasz w wynajmowanym mieszkaniu, nie korzystasz z tego domu, a my tutaj żyjemy, dbamy o niego. Powiedziała mama. Bo wy nie chcieliście dokładać się do kredytu. Odpowiedziałam podniesionym głosem. Ja nadal płacę tysiąc osiemset złotych miesięcznie, a wy mieszkacie tu za darmo. Za darmo? Oburzył się tata. My utrzymujemy ten dom. Rachunki za prąd, gaz, wodę. To wszystko my płacimy. Rachunki za media to dwieście złotych miesięcznie. Ja płacę tysiąc osiemset za kredyt plus podatek od nieruchomości. Powiedziałam, czując, jak krew zaczyna mi kipieć. Ania się wtrąciła. Marta, nie bądź taka. My też tu mieszkamy. To dom rodzinny. Dom jest na moje nazwisko. To mój kredyt. Krzyczałam już. Tata wstał od stołu. Słuchaj, córeczko. Albo przepiszesz ten dom na nas dobrowolnie, albo będziemy musieli podjąć inne kroki. Jakie inne kroki? Zapytałam cicho. Prawnik powiedział nam, że możemy się domagać udziału w domu jako współmieszkańcy. Mieszkamy tu od samego początku, dbamy o nieruchomość. Mamy podstawy, powiedział tata spokojnie. Nie wierzyłam. Moja własna rodzina groziła mi procesem o dom, który ja zbudowałam, za który ja płaciłam. To się nie skończy dobrze. Powiedziałam i wyszłam. Przez kolejne tygodnie rodzice naciskali. Dzwonili, pisali wiadomości, wysyłali Anię, żeby ze mną rozmawiała. Wszyscy powtarzali to samo. To niesprawiedliwe, że masz dom tylko dla siebie.
My też tam mieszkamy. Powinnaś go przepisać na rodziców. W końcu wytrzymałam. Pojechałam do domu z Dawidem. Chciałam porozmawiać spokojnie, wszystko wyjaśnić. Może dojdziemy do porozumienia. Otworzyła mama. Spojrzała na mnie chłodno. Przyszłam porozmawiać, powiedziałam. Nie ma o czym rozmawiać, dopóki nie przepiszesz domu, odpowiedziała. Tata wyszedł z salonu. Czego chcesz? Tato, chcę, żebyśmy to rozwiązali. To mój dom, ale jesteście moją rodziną. Na pewno znajdziemy jakieś rozwiązanie. Mówiłam spokojnie. Rozwiązanie jest jedno. Przepisz dom na nas, wtedy wszystko będzie w porządku, powiedział tata. Ale ja nadal będę spłacać kredyt. Jak to ma działać? Będę płacić za dom, który nie jest już mój? Zapytałam. To twój problem. Wzięłaś kredyt, to spłacaj, odpowiedziała mama. Coś we mnie pękło. Wyprowadzam się stąd całkowicie i nie będę już płacić za wasz komfort, powiedziałam cicho. Co to znaczy? Zapytał tata. To znaczy, że przestaję płacić za prąd, gaz, wodę. To mój dom, mój kredyt. Jeśli chcecie tu mieszkać, płaćcie sami za wszystko, odpowiedziałam. Tata wybuchnął. Wynoś się stąd, wynoś się i nie wracaj. Z przyjemnością, powiedziałam i wyszłam. To było rok temu. Od tamtej pory nie rozmawiałam z rodzicami. Zmieniłam numer telefonu, zablokowałam ich wszędzie. Dalej płaciłam kredyt, bo co miałam zrobić? Bank by mi zabrał dom, a ja nie chciałam stracić tego, za co harować przez tyle lat. Ale przestałam płacić za media w domu. Rachunki przychodziły na moje nazwisko, ale je ignorowałam. Rodzice musieli założyć własne umowy. Dwa miesiące temu dostałam pismo od prawnika. Rodzice pozywali mnie o eksmisję ich samych z mojego domu i równocześnie domagali się przeniesienia własności na nich jako współwłaścicieli faktycznych. Wynajęłam swojego prawnika. Powiedział, że ich sprawa jest słaba. Dom jest na mnie, kredyt jest na mnie, nie mają żadnych podstaw prawnych. Ale proces i tak będzie kosztować, zajmie czas i nerwy. Tydzień temu był pierwszy termin w sądzie. Zobaczyłam rodziców po raz pierwszy od roku. Siedzieli po drugiej stronie sali z prawnikiem. Mama nawet na mnie nie spojrzała. Tata patrzył ze złością. Sędzia wysłuchał obu stron. Prawnik rodziców argumentował, że mieszkali tam od początku, że wnieśli wkład w budowę, że mają prawo do domu. Mój prawnik pokazał dokumenty. Umowa kredytu na moje nazwisko, akt własności na moje nazwisko, dowody płatności rat przez osiem lat. Sędzia odroczył sprawę, będzie kolejny termin za dwa miesiące. Wczoraj Ania napisała do mnie po raz pierwszy od roku. Wiadomość była krótka.
Marta, rodzice są rozgoryczeni. Czują się wykorzystani. Oddaj im ten dom, oni tam mieszkają, ty nie. To byłoby sprawiedliwe. Przeczytałam to i zaśmiałam się gorzko. Sprawiedliwe? Ja przez osiem lat płaciłam kredyt. Ja rezygnowałam z wszystkiego, żeby ten dom powstał. A teraz jestem tą, która kogoś wykorzystała? Dziś mam trzydzieści jeden lat. Nadal mieszkam z Dawidem w wynajmowanym mieszkaniu. Nadal płacę kredyt za dom, w którym nie mieszkam. Mam proces sądowy z własnymi rodzicami. I nie wiem, jak to się skończy. Ale jedno wiem na pewno. Nie oddam im tego domu. Nie dlatego, że jestem złośliwa, ale dlatego, że to moje. Zbudowałam to, zapłaciłam za to. I nikt nie ma prawa mi tego zabrać. A wiecie co? W zeszłym tygodniu bank zatwierdził mi drugi kredyt. Kupujemy z Dawidem własne mieszkanie. Małe, ale nasze. Skąd nas oglądasz? Napisz swoje miasto w komentarzach.